Dzień dobry. Rozkoszując się pyszną kawą, zapraszam do mojego świata pełnego pasji. Zabiorę Cię w podróż po dietetycznych faktach i mitach i opowiem o swojej praktyce dietetycznej. Nazywam się Maciej Pokarowski, jestem wykładowcą akademickim i praktykującym dietetykiem. Podcast powstaje dzięki uprzejmości Radia Lublin, czyli miejsca, w którym właśnie nagrywam. Kawka w dłoń i działamy. Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Bierzemy dziś na warsztat insulinooporność, nie jako podejście numer 2, tylko tym razem przedstawię 4 najważniejsze filary, które pozwolą Ci, drogi słuchaczu, powalczyć z tą podstępną chorobą. Na samym wstępie jednak chciałbym powiedzieć na temat takich czynników ryzyka, na które my mamy wpływ. Bo w pierwszym materiale wspominałem o takich czynnikach, na które nie mamy specjalnie wpływu, które nie mogą być zmienione, na przykład nasza płeć, czy pewne czynniki genetyczne, czy środowiskowe, predyspozycje etniczne. Natomiast istnieje szereg czynników, na które mamy znaczący wpływ. Przede wszystkim tryb życia, który prowadzimy, bardzo mocno generuje nasze zdrowie metaboliczne. Po pierwsze, niska aktywność fizyczna. Będę naturalnie gdzieś te filary bardziej i szerzej omawiał, natomiast chciałem na wstępie wymienić te najważniejsze czynniki ryzyka, ponieważ dalej mamy wysokokaloryczną i przetworzoną dietę, znaczne otłuszczenie, szczególnie w okolicy ważnych narządów wewnętrznych, wątroby i trzustki, co niejako wiąże się z tą nieprawidłową dietą. Kolejne to niedobór snu, podwyższony stan zapalny i tu również dieta czy tryb życia znacząco na to wpływa. Podobnie w kontekście stresu oksydacyjnego i stresu psychologicznego, palenie papierosów, niedobory pokarmowe czy przeładowanie żelazem. Jest to szereg wielu czynników, na które my mamy bardzo duży wpływ. I teraz w tym materiale przebrniemy przez 4 najważniejsze filary i punkty, tak żebyś, drogi słuchaczu, mógł wprowadzić konkretne zmiany w swoim trybie życia. Pierwszy filar to normalizacja masy ciała. Prawda jest taka, że w większości problemów zdrowotnych, w większości chorób, Normalizacja masy ciała, czyli w momencie, kiedy mamy nadwagę, czy mamy chorobę otyłościową, dążenie do normalizacji tej masy ciała jest bardzo istotnym postępowaniem. I trzeba to mieć na uwadze, ponieważ ta tkanka tłuszczowa to nie jest taki defekt kosmetyczny i ta tkanka tłuszczowa nie jest obojętna metabolicznie. Ona jest aktywna hormonalnie i wpływa na nasze zdrowie. W kontekście insulinooporności najbardziej niebezpieczna będzie tkanka tłuszczowa zlokalizowana wokół ważnych narządów, wątroby i trzustki. Jest to tkanka tłuszczowa wisceralna, czyli osoba, u której bardziej gromadzi się ta tkanka tłuszczowa wokół brzucha i tych ważnych narządów, niestety jest w gorszym położeniu niż na przykład jak ktoś genetycznie bardziej kumuluje tkankę tłuszczową w górnej części ciała. Ta tkanka tłuszczowa zlokalizowana właśnie w obrębie jamy brzusznej będzie zdecydowanie bardziej niebezpieczna dla zdrowia. No i często jest to manifestacja później w kontekście podwyższonego poziomu insuliny i może prowadzić to do nieprawidłowej glikemii. Dla przypomnienia jeszcze może wspomnę, że jeśli chodzi o stan przedcukrzycowy, to w tym wypadku mówimy o nieprawidłowej glikemii na czczo i są to wartości od 100 do 125 mg na decylitr. Natomiast jeśli idziemy dalej w kierunku właśnie stanu przedcukrzycowego, czyli to jest taka nieprawidłowa tolerancja glukozy, wartości sięgają od 140 do 199 mg na decylitr. Także może być taka manifestacja, że ten tłuszcz zapasowy będzie bardzo znacząco wpływał na, no niestety, wartości glikemii na czczo, co może prowadzić do stanu przedcukrzycowego. Pytanie często, które się pojawia, to takie, co było pierwsze. Czy była to otyłość, nadmiar tkanki tłuszczowej, czy była to może insulinooporność? Co spowodowało insulinooporność, a co spowodowało nadmierną masę ciała? Prawda jest taka, że jedno i drugie idzie ze sobą w parze. Najczęściej w pierwszej kolejności jest tak, że pojawia się nadmierna masa ciała, a dopiero później w kontekście występujących stanów zapalnych i przeładowania energetycznego komórki jako istota insulinooporności będzie dochodziło właśnie do problemów z glikemią, no i oporności tych tkanek na działanie insuliny. Natomiast chciałbym też obalić jeden z większych mitów, ponieważ Można czasami usłyszeć, że no, ja to mam tą insulinooporność, więc mam problem z redukcją masy ciała. No, fizjologia mówi inaczej, mianowicie insulinooporność podnosi tempo przemiany materii, więc prawda jest taka, że osoba, która ma insulinooporność, no to powinna ze względu też na koszt walki organizmu ze stanami zapalnymi, potrzebuje większej ilości kalorii w ciągu dnia. A więc to nie jest jakby tak, że osoba wchodzi do sklepu, patrzy na pyszności, na czekoladę i od samego patrzenia już zaczyna zwiększać swoją masę ciała i tyć. Tak to nie działa. Dodatkowo też trzeba zwrócić uwagę, że insulinooporność zmniejsza napływ substratów energetycznych do komórek tłuszczowych, więc mimo wszystko ten metabolizm nie jest odpowiednio wydajny. Ale prawda też jest taka, że jeśli nie widzimy jeszcze nawet efektów na wadze, jeśli nie zauważyliśmy, że zredukowaliśmy tą masę ciała nawet o ten kilogram czy dwa, to samo wprowadzenie deficytu energetycznego, deficytu, czyli no stosujemy dietę redukcyjną, czyli jemy mniej niż organizm potrzebuje, czy dodajemy aktywność fizyczną, to już poprawiamy insulinowrażliwość. Insulinowrażliwość to jest taki biegun przeciwstawny, czyli mamy insulinooporność, a my walczymy o tą insulinowrażliwość, o jej poprawę. Dodanie aktywności fizycznej i zmiany w diecie poprawiają tą insulinowrażliwość, dzięki czemu możemy chronić się przed tą nieprawidłową glikemią, przed tymi konsekwencjami, gdzie jednym z najgorszych powikłań jest oczywiście cukrzyca typu drugiego. Także niejako też podsumowując ten pierwszy filar, redukcja, normalizacja masy ciała to jest zawsze punkt najważniejszy. Czyli powinniśmy za pomocą stosownej diety, no i dodatkowo aktywności fizycznej zadbać o to, żeby stracić nadmiar kilogramów. I druga jakby taka informacja bardzo ważna, wynikająca z tego pierwszego filaru walki z insulinoopornością, jest taka, że osoby z insulinoopornością chudną i tracą na wadze tak samo dobrze jak osoby zdrowe. Także to nie jest tak jak w przypadku niedoczynności tarczycy, gdzie rzeczywiście często mamy problem u pacjentów z redukcją masy ciała, ponieważ przy insulinooporności zwiększa się zapotrzebowanie energetyczne. Na koniec jeszcze można pokusić się o takie pytanie przy tym pierwszym filarze, czy niski poziom tkanki tłuszczowej chroni przed insulinoopornością. To może taka ciekawostka, ponieważ odpowiedź jest następująca.
Niekoniecznie, ponieważ dla przykładu zawodnicy sumo, którzy też jakby charakteryzują się raczej większą niż mniejszą masą ciała, tam nie obserwuje się tendencji do występowania insulinooporności, więc też nie można wprost powiedzieć, że osoba, która ma niski poziom tkanki tłuszczowej, jest zabezpieczona przed występowaniem insulinooporności. Natomiast zwrócę uwagę też na fenotyp TOFI, czyli thin on the outside i fat on the inside, czyli osoba, na którą jak spojrzymy, to nie wygląda ona na osobę o nieprawidłowej masie ciała, natomiast ma tendencję do tego, że ta tkanka tłuszczowa kumuluje się wokół tych ważnych narządów. Także odpowiedź na to pytanie nie jest taka prosta. Przejdźmy natomiast do filaru drugiego, który będzie bardzo, ale to bardzo ważny, czyli przyjrzyj się swojej diecie. Bardziej tutaj bym powiedział o takim swoistym rachunku sumienia, żeby się zastanowić, jak wyglądają generalnie te moje wybory żywieniowe, ile posiłków w ciągu dnia zjadam, czy to jest tak, że mam sztywny protokół przyjmowania posiłków, czy jednak gdzieś te przekąski w ciągu dnia się pojawiają. Jeśli tak, to jakie są to przekąski? Też dodatkowo warto zwrócić uwagę w kontekście, mówiąc po imieniu, słone przekąski czy po prostu słodycze. Czy nie jest to manifestacja również radzenia sobie z trudnymi emocjami, radzenia sobie ze stresem, ponieważ często my też niejako szukamy takiej kompensacji i często ją zyskujemy przez wybory takiej smakowitej bardziej żywności, czyli połączenie tego cukru i tłuszczu. A prawda jest taka, że największym zagrożeniem jest to, kiedy my pochłaniamy długofalowo sporą ilość kalorii i dochodzi do przeładowania energetycznego komórki. To jest istota insulinooporności, a nie na przykład to, że ktoś weźmie sobie dla przykładu banana, który ma wysoki indeks glikemiczny i już funduje sobie insulinooporność, albo zje sobie jednorazowo jakiś słodycz, jakieś ciastko i już boi się jakby konsekwencji w postaci cukrzycy. Problem robi się wtedy, kiedy mamy nadmiar kalorii w diecie przez dłuższą perspektywę czasową, przy czym mamy nawet badania, które pokazują, że nawet w przeciągu paru dni, kiedy my totalnie sobie pofolgujemy, będziemy przyjmować półtorej, dwa razy więcej tego pożywienia niż zawsze, to osoba, która ma pewne predyspozycje genetyczne, może niejako już się obudzić z insulinoopornością i trzeba mieć to na uwadze. Więc zwracam uwagę, że wszystko z umiarem i z głową, ale też należy gdzieś tam się przyjrzeć swoim wyborom żywieniowym.
Kolejna sprawa dotycząca tego rachunku sumienia, no to generalnie jest taka, żeby zwrócić uwagę na stopień przetworzenia diety. Bo generalnie też jest tak, że w insulinooporności gdzieś ten stres oksydacyjny czy stany zapalne pełnią bardzo istotną rolę. Więc jeśli my mamy taką monotonną dietę, często wybieramy produkty gotowe, jest to dieta wysoko przetworzona, no to wtedy tendencja do występowania tych stanów zapalnych rośnie. Jeśli jest kiepska aktywność fizyczna, jeśli kiepsko odpoczywamy, no to po raz kolejny będziemy mieli jakby sumowanie tych wszystkich czynników, co może doprowadzić do tej insulinooporności. Także zapraszam bardzo mocno do tego, żeby zastanowić się, jak wygląda finalnie mój aktualny sposób żywienia. Też warto zastanowić się dodatkowo nad tym, czy my znajdujemy przestrzeń na spokojne zjedzenie tych posiłków, czy raczej to jest takie ciągłe jedzenie w pośpiechu, ponieważ to też będzie miało wpływ na nasze samopoczucie. Może mniej, jeśli chodzi o insulinooporność, ale wciąż może to niekorzystnie oddziaływać na ilość i jakość jedzenia, które finalnie dostarczamy. Podsumowując niejako ten filar, zachęcam jeszcze raz do rachunku sumienia i przyjrzenia się swoim wyborom żywieniowym. Zwrócę może tylko uwagę na koniec, że osoby z insulinoopornością często mogą mieć problem z sennością po posiłkach. Dlatego warto, jeśli taka senność występuje, zanotować, w jakich sytuacjach, po jakich posiłkach ona się pojawia. No i zwrócę uwagę, że generalnie też osoby z insulinoopornością mają mniejszą tendencję do spontanicznej aktywności fizycznej. To jest taka aktywność niezwiązana z treningiem, może to być na przykład chęć dla przykładu wyjścia na spacer, czy generalnie wybór schodów zamiast windy. Osoby z insulinoopornością raczej będą miały z tym problem, ponieważ też często występuje takie przewlekłe zmęczenie. No i mimo wszystko gdzieś ta trudność z kontrolą łaknienia, ponieważ insulina nie jest w stanie w pełni działać hamująco na apetyt, to pewne predyspozycje do występowania i sięgania może bardziej po wysoko przetworzone przekąski może występować, więc tym bardziej trzeba się temu dokładnie przyjrzeć. Zachęcam więc, drogi słuchaczu, żebyś przez 3 dni ponotował sobie dokładnie, jak wyglądał twój sposób żywienia i przeanalizować pod kątem tych czynników, o których o których przed momentem wspominałem. Filar trzeci to zadbaj o aktywność fizyczną. Każdy z nas wie, że ruch jest zdecydowanie bardzo, ale to bardzo istotny dla naszego zdrowia. Natomiast pytanie, jak to wygląda w praktyce u Ciebie, drogi słuchaczu? Czy ta aktywność się pojawia, czy raczej tej aktywności za bardzo nie mamy? Jedno z badań pokazuje, że nawet pojedyncza sesja ćwiczeń poprawia tą insulinowrażliwość, o której wspominaliśmy, o około 50% na czas 72 godzin. Czyli 3 doby ta insulinowrażliwość jest odpowiednio poprawiona. No i pomyśl, co by się teraz stało, drogi słuchaczu, kiedy masz tendencję do insulinooporności lub już ją masz i wprowadzisz systematyczną aktywność fizyczną. Jesteś w stanie wymiernie sobie pomóc. Bardzo istotne w kontekście aktywności fizycznej jest również trening oporowy, ponieważ niejako ćwiczenia siłowe bardzo fajnie generują skład naszego ciała, czyli pozwalają na redukcję tłuszczu zapasowego i budowę tkanki mięśniowej, a tkanka mięśniowa to nie dość, że fajnie ujędrnia nasze ciało, to dodatkowo też ta tkanka mięśniowa korzystnie wpływa na zdrowie metaboliczne. Pewną alternatywą, jeśli nie mamy zbyt wiele czasu, mogą być krótkie, intensywne treningi. Mam tu na myśli na przykład trening HIIT. No i tutaj jest to High Intensity Interval Training, czyli może to być trening, który trwa w kilku sesjach i może to wyglądać w ten sposób, że przez 30 sekund maksymalnie pracujemy, jest to 80-100% naszych możliwości. Później dosłownie przez 10-15 sekund odpoczywamy, no i powtarzamy przez kilka minut. No i w tym wypadku mamy bardzo króciutki trening, który spala dosyć sporo kalorii i nawet już dodanie takiego krótkiego treningu, jeśli mamy naprawdę mało czasu, robi bardzo dużą robotę. Co ciekawe, są nawet takie badania, które pokazują, że jeśli jesteś osobą, która pracuje typowo biurowo, ma mało ruchu, to nawet okazyjne wstawanie z tego nieszczęsnego krzesła, przespacerowanie się, dodanie gdzieś delikatnie tego ruchu powoduje, że poprawia się ta insulinowrażliwość. No i nie bez kozery, nie bez przyczyny Światowa Organizacja Zdrowia mówi o tym, że every move counts, każdy ruch ma znaczenie. No i chciałbym, drogi słuchaczu, żebyś bardzo mocno wbił sobie to do serca i do głowy i o tym po prostu pamiętał. Najważniejsze zasady treningu w insulinooporności No to na pewno to, żeby zachować pewną regularność. Są co prawda też takie badania, które pokazują, że jeśli nie mamy totalnie czasu na aktywność w przeciągu tygodnia, no to możemy niejako próbować ją nadrabiać w weekend. No i jeśli byśmy skumulowali i nie wiem, wyruszyli na dłuższą wyprawę w górę w przeciągu soboty czy niedzieli weekendowo, no to też jesteśmy w stanie jakby czerpać z tego podobne korzyści zdrowotne, niż jakbyśmy na przykład sobie to rozbili na przestrzeni tygodnia. No ale praktycznie lepiej jednak wypracować sobie pewne nawyki, no i dbać w przeciągu tygodnia systematycznie o tą aktywność. 3-4 takie sesje treningowe będą jak najbardziej pożądane. W tym fajnie by było zaplanować jedną, dwie sesje typowo treningu siłowego. No jeśli nie trenowałeś, słuchaczu, wcześniej na siłowni, no to możesz wdrożyć proste ćwiczenia z użyciem własnego ciała, ćwiczenia kalisteniczne. No i dodatkowo pamiętamy o tym treningu cardio. No i podobna sytuacja, jeśli wcześniej na przykład nie biegałeś, nie jeździłeś na rowerze, nie lubisz za bardzo tego, to zacznij na spokojnie od wdrożenia spacerów. No i pilnuj zakresu kroków w ciągu dnia. Jest to takie narzędzie, które świetnie pomaga tobie monitorować tą aktywność. Filar czwarty w zasadzie, już kończąc <laughs> niejako powoli ten temat filarów insulinooporności, to sen. Czyli drogi słuchaczu, wysypiaj się. Pamiętaj, żeby dbać o ten zakres od 7 do 9 godzin, ponieważ to jest najczęściej pojawiający się zakres w publikacjach naukowych, no i nauka mówi tak, a nie inaczej. I prawda jest taka, że jeśli my kiepsko śpimy, to raz, że źle to wpływa na insulinowrażliwość, a dwa, no to źle wpływa na to, ile my kalorii będziemy jeść w ciągu dnia. No i teraz, sen krótszy niż 7 godzin wiąże się z większym ryzykiem występowania zaburzeń gospodarki węglowodanowej. No i tu mówimy zarówno jeśli chodzi o insulinooporność, czy schodek wyżej cukrzycę typu drugiego. Wystarczą 2 noce ze snem, gdzie śpimy krótko, mało. No mam tu na myśli 4 godziny, 5 godzin, czy nawet mniej. No to wtedy możemy już znacząco pogorszyć insulinowrażliwość, czyli insulina jakby będzie produkowana, natomiast no, tkanki nie będą mogły efektywnie z tej insuliny skorzystać. No i prawdopodobnie jedna nawet już nieprzespana noc, kiedy śpimy naprawdę źle, wpływa niekorzystnie na insulinowrażliwość. Co ciekawe, mamy też takie badania, które sugerują, że no dłuższe takie odsypianie powiedzmy, czyli no nie mamy jakby za bardzo czasu na tygodniu, no ale weekendowo możemy gdzieś te kilka godzin pospać dłużej, no to jest to pewna doza radzenia sobie z tym problemem no, niewielkiej ilości snu, czy niewystarczającej ilości snu na przestrzeni tygodnia, ponieważ takie odsypianie no, będzie poprawiało insulinowrażliwość. No i tutaj akurat było takie badanie, które pokazywało, że osoby, które no, sypiały na przestrzeni tygodnia 6 godzin i mniej, no to jeśli weekendowo gdzieś spały dłużej, około 10 godzin, no to były w stanie gdzieś zabezpieczyć się przed tą niekorzystną tendencją do pogorszenia insulinowrażliwości. Dlaczego mówię tak o tym śnie? Ano, wspomniałem na początku, że może to mieć wpływ na ilość kalorii, które przyjmujemy dnia następnego. No i jest tak zdecydowanie, ponieważ, uwaga, niedobór snu zwiększa spożycie kalorii w ciągu dnia o około 250 do nawet 400. Czyli no, prawda jest taka, że jak my kiepsko śpimy, no to z większą chęcią na kolejny dzień sięgniemy na przykład po takiego hamburgera czy inne przetworzone danie. No jakbyśmy sobie złożyli tak te wszystkie filary niejako w jedną całość, no i pomyśleli sobie, że no kiepsko śpimy, są no niedobre wybory żywieniowe, no jest też kiepska aktywność fizyczna, jest nadmierna masa ciała, no to jest to tak naprawdę taka tykająca bomba, czyli sytuacja, w której może jeszcze nie ma nieprawidłowej glikemii, ale insulina przestaje już odpowiednio działać, tkanki, komórki przestają być insulinowrażliwe, no i to jest tylko kwestia czasu, jeśli nie wprowadzimy żadnych zmian, gdzie no wystąpi finalnie ta insulinooporność, a później może być cukrzyca typu drugiego. Także podsumowując już niejako ten temat i budując jedną całość, to pamiętaj, drogi słuchaczu, że te cztery filary są naprawdę kluczowe. Jeśli zadbasz o to, żeby zmniejszyć nadmiar tkanki tłuszczowej, jeśli zadbasz o to, żeby krytycznie usiąść i przeanalizować nawet te 3 dni, o których wspominałem, ze swojego żywienia na przestrzeni tygodnia, zauważysz no, pewne nieprawidłowości, bo o to w tym przede wszystkim chodzi. Jeśli dodasz więcej aktywności fizycznej i zadbasz o sen, no to będziesz w jak najlepszej drodze do tego, żeby no, uchronić się przed no, tym nieszczęsnym powikłaniem, jakim jest cukrzyca typu drugiego, a też nie bez przyczyny mówi się o cukrzycy jako cichy zabójca. Także tego Ci życzę, żebyś no, wcielił w życie te rady i tym czterem filarem jak najbardziej się przyjrzał i je przeanalizował.
Więcej wartościowych materiałów i informacji znajdziesz na Facebooku i Instagramie Dietetyk przy kawie. Tam możesz zadać nurtujące Cię pytania i podzielić się spostrzeżeniami. Do usłyszenia w kolejnym podcaście i oczywiście pysznej kawie.